Hejka, cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. W momencie, kiedy już się chciałam poddać ze zdrapkami, zrobić sobie przerwę, niespodziewanie dostałam w prezencie od męża ten oto miks zdrapeczek. Chyba pani mu wylosowała, bo on się kompletnie na tym nie zna. Krzyżówki za 3 zł. Nawet nie chciałam tego drapać, bo nie lubię takich małych tych krzyżówek. Nigdy w nich chyba nie wygrywam. Ale słuchajcie, darowanemu koniowi nie zagląda się wiecie gdzie. Także nie będziemy zaglądać, a będziemy drapać. Czyli w sumie mamy tak, mega pensję za 20, Klub Milionerów za 20, Złoty Los za 10, 3 zdrapki po 3 zł krzyżówki i 3 po złotówce, czyli wabank. Czyli mamy 20, 30, 59, 62, 62 zł draping. Zaczniemy sobie od krzyżówek, ponieważ one są już oczywiście naddrapane. W tej krzyżówce mamy jedno słowo na razie, jest to osa. Zostały nam dwa pola do zdrapania. Niewdzięczne są zdrapki do odcinków. Miałam już ich naprawdę nie drapać, ale jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy. F. Mamy F, mamy w farmerze F. Czy jeszcze gdzieś mamy F? Nie widzę. Ktoś widzi? Nie. Dobra. A mamy E. E, no to może coś nam się uda. Wątpię, ale opatrzcie, utworzyło nam się drugie słowo ziemia. Czyli mamy dwa. Szukamy dalej E. Czy jeszcze coś sobie zdrapiemy? Oj, nie widzę. Nie widzę. Oj, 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 oj. Ale to nic, sprawdzimy sobie, czy nic nie przegapiłam jak zawsze. Wiem, że to irytuje wszystkich, że się pomija literki, ale nie chcę się zawieszać tutaj i po prostu... Gdzie to są literki? O proszę, a jednak jest. 3 złote. No, nie będę teraz tego szukać. Powiedzcie mi w komentarzu, gdzie to jest trzecie słowo ukryte, jaką literkę ja przegapiłam. <clears throat> Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy, słuchajcie, w krzyżówce następnej ustworzone słowo villas. I chyba tylko tyle. Szukamy następnej literki. To też, o, znowu E. Znowu E. No to E tych tutaj trochę będzie. Dużo E. Troszeczkę nic nie przegapiłam z E. No może nic. I ostatnia W. W BMW jest, a tu jeszcze E. No jasne, że przegapiłam. Tutaj też przegapiłam. Ojej, już co mi nic mówicie? Głośniej mówcie, że znowu jestem gapa. I co? Nic nie widzę. Zobaczymy sobie tutaj.
Co my mamy? Gucio mamy, nie mamy nic. Idzie do przegrańców. I ostatnia na szczęście już krzyżówka, trzecia. Tutaj mamy utworzone nic. Żadne słowo nie jest utworzone. Patrzymy, co my tu mamy. X. <laughs> Super. I N. O, syn. Jest pierwsze słowo. Onuca było C, nie. N w oknie. N. O, drugie słowo. Nos. No, no, dajcie trzecie. Dajcie trzecie słowo. Będzie trzecie słowo, czy nie? Jak myślimy? Nie będzie. To nic. To nic. Odkładamy. I lecimy z wabankiem. Nie super wabankiem, tylko... Oj, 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 coś niedobrego tu mi się... O tak. Nie przewracaj się tylko, dobra? Nie przewracaj się. Patrz, i chcę się przewrócić, no. Spokojnie. Dobra, moja liczba to 18, a w grze pierwszej jest 18. Proszę, 13, 11, 17, 16 i 12, a tutaj mamy złotówkę, zdrapka zwrócona. Zresztą to prezent, więc nie ma żadnych tutaj, nic nie tracę, bo tylko zyskuję, czyli zyskałam już 14, wróć, 4 złote, 17 szukamy. A mamy 11, 20, 18, 12, 19, 16, czyli ta jest pusta. Lecimy z następną, z następnym wabankiem. Nasza liczba to znowu 17. A czy będzie? Nie, jest 18, 12, 16, 13, 14 i 15. Pusta. No dobra, zostawiamy tą drobnicę. Lecimy ze złotym losem za dyszkę. Złoty los. I nasze wygrywające liczby to 49, 32, 36, 33, wysoko, wysoko i jedna niska. Ok. A nasze wygrywające to 25. O, jest sztabka. 24, odkryłam kontrolną. Przepraszam, 24, 8, 38, 15, 19, 26, 35. Lecimy dalej. 31, 12, 27, 42, 7, 47, 40, 23, 5 i 16. A tutaj mamy, patrzcie, 5 dyszek. Ha! Ale jazda. No, wraca wiara człowiekowi. Będzie następny draping. Yeah. Super, super, super. Mega wielka pensja mi wjechała tutaj. No okej, dobra. Dobra, no to co? Lecim. Lecim, szukamy 49, 13, 45, 2 i 46. A co mamy? A mamy 30, 4, 48, szkoda, że nie 9, 17, 16, 38, 5, mega wielka pensja, 37, 43, no, no, no. Co dalej, co dalej tu będzie? 24, 3, 22, 15. Szukamy 13, a nie 15, 27, tu żadnej dwudziestki nie ma. 50, no proszę, wysoko, 39, 34, 28, 19. Ostatni rządek nam został. W tej zdrapce 12, 44, 1, 14, 47. Sprawdzimy sobie, czy nic na pewno nie ma. No nie ma niestety. Niestety nic tu nie mamy i została nam ostatnia zdrapka. Ostatnia zdrapeczka. Klub Milionerów. Ok. Czego my szukamy? Szukamy 18, 25, 8, 2, 30 i 33. Aha. No to co? Drapiemy. 15, 3, 28, 35, 31, 19, 27, 34, 4, 42. No, mógłby się safe jakiś tutaj odnaleźć. Ale nie, mamy 29, 24, 22, 6, 7. No a gdzie ta 2? Jak już tak nisko. Dobra, 16, nie. 41, 46, o, 9, o nie, 8, 14, 26, oboczek, 1. O, myślałam, że to 8 przez moment, 38, 44 i 17. I niestety ta zdrapka jest pusta. No dobra, draping był w prezencie 62 zł chyba. A tutaj wyjmuję 54 zł, także będzie następny draping. Jestem zadowolona. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam buziaczki, pa!